Kiedy budzisz się każdego ranka, pomyśl, jak cennym przywilejem jest żyć, powiedział Marek Aureliusz. Witaj na kanale Stoicyzm w Praktyce. Dziś chcę sprawić, byś ty również każdego ranka mógł cieszyć się z tego, że wstajesz, bo jesteś uprzywilejowany i że możesz w harmonijny sposób budować swoją przyszłość, a droga ta sprawi ci przyjemność i satysfakcję. Aureliusz, znany ze swych rozmyślań, to rzymski cesarz, który swoją postawą i przekonaniami do dziś inspiruje miliony ludzi na całym świecie. Według niego filozofia stoicka to bardziej sztuka życia, a nie dyscyplina teoretyczna, pozwalająca wyjaśniać prawa ziemskie i wieczne. Wskazywał, jak ważne jest dążenie do oparcia życia na cnocie i kierowania się rozumem. Przedstawiam Ci trzy potężne i praktyczne wskazówki zaczerpnięte ze strategii Marka Aureliusza, które pomogą Ci rozpoczynać każdy dzień z radością i odpowiednim nastawieniem na osiąganie Twoich długoterminowych celów. Czy dotyka Cię monotonna walka z pokusami i prokrastynacją? Czy czujesz czasem, że utknąłeś w kołowrotku beznadziei, a Twoje życie pozbawione jest sensu i celu? Czas na rewolucję. Stoicki poranek to Twój klucz do odblokowania supermocy, o której nawet nie wiedziałeś, że ją posiadasz. Każda wielka podróż rozpoczyna się od pierwszego kroku. Pamiętaj, wszystko, co doniosłe i wielkie, powstało najpierw dzięki idei, a osiągnięte zostało poprzez małe, systematyczne, ale trwałe zmiany. W tym materiale pokażę Ci, jak malutkie kroki tworzą potężną moc, jak pokonać strach przed zmianami i budować zaufanie do siebie, dzięki konsekwencji w działaniu i kilku sprytnym trikom, które zaimplementujesz do swojego rozkładu dnia. Gotowy? Zaczynamy. Więc nie pomijaj żadnej części, a przyswojoną wiedzę podaj dalej, prześlij te treści osobom, na których Ci zależy i w ten sposób stawaj się częścią tej postępowej stoickiej społeczności. Wciśnij przycisk subskrypcji i zaczynajmy. Wiedzę, którą tutaj zdobędziesz, wprowadź w życie od razu, bez zwłoki, bez czekania na jutro, poniedziałek czy nowy miesiąc, już dziś. Każdy z tych kroków pomoże stać Ci się silniejszym i wytrwalszym na drodze psychicznego rozwoju. Obiecuję, że wersja Twojej przyszłości, z którą wkrótce się spotkasz, będzie Ci wdzięczna za te kroki. Rada pierwsza. Określ z precyzyjną dokładnością swój cel i zacznij mieć obsesję na jego punkcie. Jeśli z przekonaniem odnajdziesz taki, dla którego warto wstawać codziennie rano z łóżka, to gwarantuję Ci, że kładąc się wieczorem nie będziesz mógł doczekać się poranka. Ludzie, którzy odnieśli wielkie sukcesy, często opowiadają o tym pragnieniu działania w taki właśnie sposób.
Cel, choć bardzo oddalony, wieloletni, jest dla nich jak piękne, ciepłe światło na końcu tajemniczej drogi. Ono zaprasza do codziennego wstawania i działania, by w każdej minucie przybliżać cię do wymarzonego punktu. Cel powinien być określony dokładnie, a najlepiej być zapisany. Mając swój obraz przyszłości przed oczami, twoje poranki staną się bardziej produktywne, a to zmieni je również w takie dni spełnione, które zbudują taką samą egzystencję. Twój cel nadal będzie odległy, a satysfakcja będzie tym, co cię stale utrzyma na grzbiecie fali. Będzie tym, co utrzyma cię skupionym na swojej wizji. Możesz czuć się wyróżniony, jeżeli już wiesz, bo 90% ludzi nigdy nie przekonuje się o tym. Myślą, że sukces, pieniądze czy sława przychodzą z dnia na dzień, że ludzie rodzą się doskonali lub od razu wszystko dostają na złotej tacy. W wielu przypadkach jest zupełnie odwrotnie. To właśnie te 10% społeczeństwa, które zrozumiało, jak istotnym elementem w budowaniu ich imperium jest każdy pojedynczy krok, cel i konsekwencja, znajduje się na szczycie. Będziesz słaby, będziesz upadać i się podnosić. Czasem zajmie ci to całe życie. Sam doświadczam tego już od jakiegoś czasu, ale wiem, że mini czynności, malutkie kroki to najsilniejszy budulec, z którego składa się każda wizja. Więc mimo iż czasem upadam, nie pozwalam sobie na rezygnację z mojego planu. Zapraszam Cię również na tę fascynującą ścieżkę. Rada druga: wprowadź rutynę. Ona usprawnia codzienne zadania. Marek Aureliusz powiedział: pamiętaj, że życie jest krótkie. Nie marnuj go na pustą pracę. Takie podejście sprawi, że twój proces stanie się bardziej konstruktywny. Wprowadzenie rutyny pozwoli ci skoncentrować się na priorytetach, eliminując zbędne zajęcia i umożliwia skupienie na rzeczach, które mają prawdziwą wartość. Dzięki niej możesz efektywniej wykorzystywać czas, co prowadzi do osiągania lepszych wyników i większego poczucia kontroli i spełnienia. Efektem rutynowego działania będą produktywne poranki i gładkie wprowadzenie się w nadchodzący dzień. Rutyny są jak drogowskaz, bo podążając w stronę, którą wskazują, nie musisz rozpraszać umysłu, rozglądając się na boki i zastanawiając się nad kolejnymi krokami. Zrezygnuj też z czytania wpisów w mediach społecznościowych, które niewiele wnoszą, pokazując tylko kolorowy, nieprawdziwy świat, który ma na celu sprawić, byś bardziej pragnął, stał się zagubionym i jeszcze lepszym niewolnikiem czy konsumentem.
Podaruj sobie przyjemną atmosferę, ciszę lub kojącą muzykę i pozwól swojemu systemowi nerwowemu przygotować się na jutro. Może taka przyjemna, nowa rutyna pozwoli ci dostrzec inne możliwości, da chwilę wytchnienia i nastroi odpowiednio na przygodę dnia następnego. Nie rozwiązuj w łóżku trapiących cię za dnia problemów, bo nie będziesz spał spokojnie i nie odpoczniesz. Rada trzecia. Naucz się odraczania nagrody. Uwolnij się od tyranii natychmiastowej satysfakcji. Odraczanie nagrody to umiejętność, jaką posiedli nieliczni. To nie jest sprint, a maraton. Wymaga cierpliwości, wytrwałości i konsekwencji. Bądź w tych 10% społeczeństwa, które potrafi myśleć długoterminowo, nie tracąc z oczu swojego celu i nie ulegając drobnym pokusom czyhającym na każdym kroku. Oni są mistrzami w odraczaniu satysfakcji. By osiągnąć swój cel, na przykład chcesz schudnąć lub pozbyć się bólu kręgosłupa, musisz zapisać się na siłownię i tam konsekwentnie uprawiać takie ćwiczenia, które wzmocnią twój płaszcz mięśniowy, aż do momentu, gdy odzyskasz wigor i dobre samopoczucie. Wiadomo, że zmiany, na które zapracowałeś latami, nie są odwracalne w jeden miesiąc. Tylko ci, którzy pozostaną wierni swojej wizji jako człowieka zdrowego, wysportowanego, wytrzymają niedogodności i znużenie procesem w czasie tej drogi. Dlatego tak podziwiamy tych nielicznych, którzy osiągnęli już swoje plany, bo to właśnie oni byli cierpliwi i nie oczekiwali swojej nagrody z dnia na dzień. Ich przyszła wizja pomogła im wytrwać. Świadomi ludzie wiedzą, że dyskomfort związany z procesem rozwoju jest tymczasowy i że wytrwanie przy swoim jest gwarancją nagrody w przyszłości. Ta sama zasada dotyczy każdej dziedziny życia, czy to biznesu, czy rozwoju osobistego. Adekwatną parafrazą w tym miejscu będzie kropla, która drąży skałę. Czy jesteś zniewolony przez natychmiastową satysfakcję i uzależniony od stałego dopływu dopaminy? Czy szukasz szybkiej przyjemności, która niczym narkotyk uzależnia i niszczy twoje życie? W dobie mediów społecznościowych i stałego dostępu do smacznego jedzenia i picia oraz innych używek jesteśmy stale narażeni na pokusy. Czy masz dość bycia marionetką w ich rękach? Wyobraź sobie swoją siłę woli niczym stalową tarczę, która chroni cię przed pokusami. Spokój ducha, który pozwala ci patrzeć na świat z dystansem i mądrością oraz satysfakcję z osiągania długotrwałych celów, które dają ci prawdziwe spełnienie. Ze stoicką rutyną i określonym celem ta wizja jest dziś w zasięgu twojej ręki. Jak to zrobić? Określ swoje cele, dokąd chcesz dojść, co pragniesz osiągnąć.
Jasno sprecyzowane są jak kompas, który poprowadzi cię przez labirynt pokus. Wprowadź niezbędną rutynę i odzwyczaj się od karmienia swego ciała i duszy dawkami tak powszechnej dziś dopaminy. Stoicyzm zawiera narzędzia, które pomogą ci urealnić i wdrożyć w życie te wyzwania. Zasubskrybuj kanał, zostaw pytanie, jeśli coś nie jest jasne i dołącz do grona ludzi, którzy troszczą się o swój komfort i rozwój osobisty, by wzrastać każdego dnia. A zamiast rzucać się od razu w wir głębokich zmian, zacznij od drobnych kroków. Ty jako osoba świadoma wiesz, że jesteś osobiście odpowiedzialny za jakość swojego życia. Bo to ty inwestujesz swój czas i uwagę w działania, które dodają mu wartości, prowadząc cię do celu, którego nie będziesz spuszczał z oczu. Stoicyzm czeka na ciebie. Rozpocznij swoją rewolucję już dziś.